Witam, pozdrawiam serdecznie, my pierwsza brygada, strzelecka gromada. Już dopala się ogień biwaku. Postanowiłem najpierw rozpalić ogień, potem y, oczywiście zająć się gotowaniem. Zapraszam na moje filmy, Włóczykij Filipek pozdrawia całą Polskę. Tutaj muszę trochę poczekać, niech to się rozejdzie. Dzisiaj warzywa na patelnię. Także pozdrawiam Państwa, zapraszam na kolejne filmy z moim udziałem normalnie Alone in the Forest. Alonka nie ma ogonka, Buszka w leśni ludzie. No i chciałbym polecić taki kanał na YouTubie, Moret Hambuszka, to jest rosyjski kanał, no, yy, który może nie lubić Rosjan przez tą wojnę oczywiście, przez wojnę. Ale naprawdę ten kanał jest tak świetny, że na tyle budowali wspaniałe kabiny, różne tego typu rzeczy, że, że to jest masakra, szok normalnie po prostu, jak oni to budowali. Także pozdrawiam serdecznie. Chciałbym podziękować za wysłuchanie. Pozdrawiam Dashboard.